Zgrupowałem sobie wszystkie elementy perkusyjne w jedną całość i później to wszystko jeszcze było oddzielnie procesowane na tej sumie tych wszystkich elementów. Zresztą widzicie, że tutaj mam troszkę tego, ale za chwilę tutaj do tego dojdziemy. Zaczniemy najpierw od pojedynczych śladów. Dobra, to pierwsze co tutaj zobaczymy, ja sobie to puszczę w tryb solowy. Ok, tutaj mamy te pierwsze tomy, ten cały zestaw. Tutaj było troszkę procesowania z tym. Pierwsze co, to oczywiście znowu te rezonujące częstotliwości. Tutaj no, oczywiście polegam na swoim słuchu, także widzę też na analizatorze spektrum, zobaczmy. Troszkę, troszkę mi to za bardzo tutaj dźwięczało i także troszkę starałem się wyciągnąć też te tomy do przodu poprzez podbicie, lekkie podbicie półkowym filtrem górnych częstotliwości. Żeby no po prostu celem przebicia się lepszego przez miks. Czyli tutaj znowu wracam do tego tematu, że solo i wyłączamy szybko, jak robimy korekcję i porównujemy, jak całość tych moich działań, które wprowadziłem na ścieżce, odnosi się do pozostałych elementów w utworze. Tutaj znowu klasycznie już, tak jak mówiłem Wam na początku tego odcinka, że pojawi się ta wtyczka na większości ścieżek. Opcja równoległa, kompresja dynamiczna. Tutaj akurat mocno to ściskam te tomy. Bardzo je wyciągam przez tą agresywną kompresję do przodu, ale to się dzięki temu przebija dużo lepiej przez ten dynamiczny utwór. Później mamy znowu kontrolę tych rezonujących dźwięków, tam dosyć sporo. To była kwestia już mi się wydaje zarejestrowania i tego, jak pokój zebrał te częstotliwości. No niestety no, trzeba potem sobie radzić właśnie tego typu manewrami. Oczywiście czasami może się to odbyć kosztem jakości tego brzmienia, ale tutaj akurat w miksie się to na szczęście gubi i dosyć fajnie to całościowo wychodzi i tak. No tutaj nawet nie ma co komentować, bo bardzo to jest, ta różnica jest bardzo słyszalna. Później znowu Luftikus, znowu wygładzanie sto sześćdziesiąt herców, troszkę podbicie środkowych częstotliwości. No i potem jeszcze dwa korekty, dwie korekty. Tutaj znowu kolejne rezonujące częstotliwości i na ostatnim etapie, no tutaj ściąłem jeszcze niskie częstotliwości, żeby zrobić tam, żeby to za bardzo nie dźwięczało w tym zakresie. No i zobaczymy mniej więcej, jak to brzmiało przed i po.
No i zobaczmy jeszcze w kontekście naszego utworu. Ok, to to jest pierwszy zestaw tomów. Tu mamy drugi. Tutaj też mamy te rezony, te rezonujące częstotliwości dosyć mocno przy, przydźwiękują nam tutaj. I znowu wprowadzony jest ten nasz kompresor. Czyli widzicie, jaka to jest różnica. Po prostu to jest za bardzo płaskie. Dzisiejsza muza jest dosyć mocno dynamiczna, dlatego właśnie tego typu kompresja, bardziej agresywne wpływanie kompresorem na materiał pozwala nam wycisnąć po prostu te elementy bardziej do przodu, żeby to bardziej dynamicznie grało. Tutaj akurat ta wtyka się dosyć dobrze sprawdza z tym ustawieniem kick parallel. Później mamy znowu kontrolę częstotliwości. Tutaj akurat mamy gdzieś w okolicach stu dziesięciu herców. Na tyle, na ile mogłem zrobić, po prostu kontrolowałem te rezonujące częstotliwości. No i tak samo tutaj w kolejnym mm, procesorze kolejna korekcja niskie plus e, subowe częstotliwości plus sto dwadzieścia sześć herców. Ok, później mamy już cymbały plus też tomy. To zostało po prostu zgrane z innego mikrofonu tutaj. No i tutaj tak właściwie to była zrobiona korekta, wycięcie niskich częstotliwości, podbicie trochę góry ze środkiem, tak żeby się to bardziej przebijało przez miks. Ja to po prostu roz-, wybielam. Czyli mówiąc już normalnym językiem, podbijam troszkę góry ze środkiem, żeby bardziej uzyskać przejrzysty, przejrzyste brzmienie tego akurat elementu w utworze. Później widzicie, co zrobiłem, ta góra była mi troszkę za ostra i zawsze stosuję potem takie, tego typu korekty, że z jednej strony możemy coś podbić, potem jeszcze wygładzić, ale to te dwa, te dwa zastosowania korekty audio wprowadzą mi po prostu troszkę inne brzmienie, niż jak ja bym to miał zrobić po prostu jednym korektorem. No i na sam koniec jeszcze góra troszkę była ostra, to wprowadziłem D S R, żeby ściąć te skrzeczą-, skrzeczące częstotliwości. Czyli tutaj wszystko powyżej pięć i pół kiloherców tutaj się lekko ścina. To jest nic innego jak kompresor, tylko działający na wyższych częstotliwościach.
No, słyszeliście, że słyszycie zresztą teraz, że ta, ta góra jest po prostu za bardzo ostra, za bardzo siarczysta. Chcę, chciałem uzyskać bardziej delikatny rezultat. No i tutaj od razu zobaczę jeszcze, czy miałem już coś wcześniej. Nie, nie miałem póki co. Ale mamy pierwszy też kanał, w którym jeszcze mamy wprowadzony równoległy efekt. A ten równoległy efekt to jest połączenie kompresora z saturacją, czyli po prostu jeszcze tworzę dodatkową równoległą warstwę efek-, efektu dynamicznego na naszym oryginalnym materiale. Czyli tak jakbyście mieli tą sytuację z tym kompresorem jeden jeden siedem sześć z tego pakietu Native Instruments, który stosowałem wcześniej, że mam tam gałkę dry i wet, czyli porównanie suchego sygnału, właściwie poziom suchego sygnału versus poziom przepuszcz-, sygnału przepuszczonego przez efekt, to tutaj także po prostu wykorzystując kanały typu A U X w moim programie, procentowo wprowadzam właśnie mieszanie tego suchego, oryginalnego sygnału z tym przepuszczonym przez efekt. Akurat U B K od Kush Audio daje mi fajną, daje mi fajny deseń i tutaj akurat dlatego go dosyć często wykorzystuję w tej opcji równoległej, żeby jeszcze zagęścić ten materiał, stworzyć taką, taki dodatkowy efekt takiego fajnego mięska, mówiąc też tak potocznie. Delikatnie, subtelnie, ale po prostu będziecie widzieli znowu, tak jak przy okazji tego kompresora z Native Instruments, że to mi się pojawi akurat ten efekt na większej ilości kanałów. I całościowo, znowu subtelnie, ale całościowo, no jak to sumujemy, no to nagle mi się stworzy coś ciekawszego. Zresztą jak chcecie zauważyć tę różnicę już teraz, jak jesteście niecierpliwi, to wam pokażę, bo wyłączę po prostu na mikserze ten efekt i zobaczycie na całości, jak, jaką to daje różnicę. Sobie tutaj go znajdę tylko. Mam go tutaj pierwszego. Widzicie, że on jest bardzo ściszony, tak więc tutaj mocniej wpływam na te, na, na te wszystkie ślady, ale tylko lekko go wprowadzam w miks. Możemy jeszcze spróbować dalej w jakiejś części bardziej dynamicznej. Subtelnie po prostu nasilamy jeszcze ten efekt takiego fajnego zagęszczenia materiału. I o to właśnie w tym chodzi. Subtelność to jest podstawa. Później mamy kolejne mm, cymbały, tylko zgrane po prostu z innego mikrofonu i tutaj podobnie, także walczymy z częstotliwościami rezonującymi. Tutaj akurat znowu w okolicy stu dziesięciu.
Plus wyciągnięcie środka do przodu, żeby to bardziej się przebijało przez miks. No i później znowu nasz klasyczny już kompresorek w opcji równoległej. Tutaj troszkę nieprawidłowo go wykorzystuję, bo widzicie, że jest znacząca różnica też głośności, ale znam ten efekt, wyciągam to do przodu i potem już sobie to koryguję też na suwaku głośności. Ale z reguły oczywiście, tak jak polecam wszystkim uczniom, jeżeli chcecie usłyszeć dokładnie, jak kompresor wpływa na wasz materiał, to pamiętajcie, że ta głośność powinna być taka sama przed i po efekcie. Wtedy po prostu będziecie dokładnie słyszeli, jak dany, dane narzędzie wpływa na nasz materiał audio. Na sam koniec jeszcze tutaj się pobawiłem prostym, darmowym efektem stereo. To jest A jeden Stereo Control i po prostu rozszerzyłem tutaj panoramę stereo na tym, na tym śladzie o czterdzieści procent plus wszystkie częstotliwości poniżej stu pięćdziesięciu herców są ściągnięte do mono. Ok, tak więc znowu subtelnie już też rozszerzam tą pan-, panoramę stereo, gdzieś mi to tam w tle leci, ale daje mi to już ten fajniejszy obraz i to te wszystkie elementy potem zaczną fajnie też wychodzić, jak będziecie pogłaśniali utwór. E, no dlatego właśnie trzeba po prostu pamiętać, gdzie zachować umiar, gdzie można uciec z takimi trikami. Tutaj akurat doskonale się to sprawdza, bo ta ścieżka gdzieś po prostu jest tłem. Ona nie jest jakąś dominującą ścieżką, dlatego tutaj jeżeli mamy już jakiś tam efekt stereo na tym, bo dokładnie słychać, że jest na tym efekt stereo, to w taki sposób zostało zgrane, no to można go spróbować poszerzyć i całościowo, jak to jeszcze się dołoży do tego te nasze suche ślady w centrum, no to fajny, fajny obraz po prostu się później stworzy. Później mamy kolejne zgranie z pomieszczenia. Tutaj już całościowo zsumowanie perkusji. No i tutaj, jeżeli chodzi o częstotliwości, znowu ten środek wyciągam do przodu, żeby bardziej się to przebijało przez miks, obcięcie dołu. Tam już jest stopa główna zgrana. Tak więc tutaj w miarę to kontroluję. Później znowu ten nasz kompresorek. Cały czas wykorzystuję ten preset, tu się nie ma co szczypać, on akurat daje radę. Tylko kwestia potem ustawienia tego parametru input, czyli jak mocno ma, ma, ma ten kompresor wejść w dany materiał. No i potem znowu Luftikus, tutaj akurat podbiłem troszkę sześćset czterdzieści herców, ten środek i te środkowo wyższe częstotliwości. Tutaj widzicie, że też miałem ten efekt stereo wrzucony, ale z niego zrezygnowałem w ostatecznym rozrachunku.
Później mamy kolejny mikrofon z pomieszczenia, tylko na lewym kanale tutaj coś będzie leciało. Tutaj właściwie widzicie, że no nie zawsze trzeba procesować, tutaj akurat to zostawiłem, tylko ustawiłem sobie głośność. Nie ma żadnego dodatkowego procesowania, tak więc to wchodzi tak, jak oryginalnie wchodziło w naszą, w naszą piosenkę. Podobnie jest z tym kanałem na drugiej, z tą ścieżką na drugiej stronie, czyli na prawym kanale. Później jeszcze mamy nasz werbel zgrany tutaj też w, dalszej, w dalszym ciągu. Ok, tak więc tutaj możecie zwrócić uwagę, że było parę rzeczy robionych. No dość, dosyć mocno potraktowałem ten werbel, jeżeli chodzi o naszą korekcję audio, ale on tutaj także miał takie przydźwięki. E, tak więc no, nasłuchiwałem, co tu źle brzmiało. Tak więc jeżeli, jeżeli się jeszcze uczycie, to najlepiej zrobić to w taki sposób, jeżeli jeszcze nie macie takiego wyczucia, co brzmi nie za dobrze, po prostu wziąć takiego parametryka, załadować i sobie zrobić taki, takie gdzieś podbicie. Możecie to zwinąć, ten parametr Q i przelecieć po prostu przez ten pełny zakres częstotliwości. Jak coś będzie nagle tworzyło jakieś nie, niefajne brzmienie, no to wtedy spróbujcie, czy nie warto się wycofać akurat, akurat w tym zadanym zakresie częstotliwości. Jeżeli coś działa lepiej jak po obcięciu, no to w tym momencie po prostu tak zostawcie. Tutaj też znowu wycięcie tych niepasujących dla mnie częstotliwości, ścięcie dołu plus wybicie góry, żeby bardziej się przebijał ten werbel przez miks. No, miał dosyć sporo przydźwięków w tym środku. Chciałem to wszystko zniwelować. No i później już niezawodny V C siedemdziesiąt sześć ze swoim presetem Kick Parallel. Ok, czyli po prostu dla mnie to jest troszkę jest różnica głośności, ale dla mnie ten efekt po prostu to jest niebo a ziemia. W końcu się ten, ta ścieżka ożywiła. No i na sam koniec jeszcze Luftikus, lekka korekta. Troszkę też to wybielam po prostu ten środek z górą. I to wszystko po to, żeby się to lepiej przebijało przez utwór. Później mamy kolejny raz werbel zgrany. Top.
Tutaj mamy już troszkę inny zakres częstotliwości, ale także mamy podobne problemy. Dla mnie troszkę te rezonujące częstotliwości za bardzo się wybijały w utworze. Tak więc tutaj musiałem znowu podobną korektę zastosować. Na tyle, na ile to można wygładzić, bo całkowicie się tego nie wy-, wyzbędziemy, no ale my też nie chcemy czasami do końca tych rezonansów wycinać, ponieważ one tam też mają, dają jakiś koloryt. Jeżeli one tak mocno nie przeszkadzają, to wtedy można je zostawić. Jeżeli wymagają lekkiej korekty, to wprowadzamy. Szukamy tych przydźwięków brzęczących, źle wybrzmiewających, no i staramy się właśnie tutaj korektami audio, korektą audio je poprawić. Znowu podobny zresztą zestaw efektów jak wcześniej. No, czyli znowu po prostu wyciągam wszystko do przodu poprzez zastosowanie takiej równoległej, agresywnej kompresji. No i to było tyle, jeżeli chodzi o tą ścieżkę. No i ostatnim śladem, który tutaj mamy, kolejne tomy. To była kolejna warstwa, która została dograna, ale widzicie, że tutaj akurat nie miałem żadnego procesowania, tak więc tylko i wyłącznie skupiłem się na ustawieniu poprawnie głośności. No i tutaj, jeżeli chodzi o te elementy z perkusji, to by było wszystko i całość od razu wpada tutaj w tą grupę perkusyjną. I tutaj na niej było już po całości troszkę procesowania. Zobaczmy zresztą. Ok, czyli widzicie, no znowu te rezonujące częstotliwości, one za bardzo wybijały w tym utworze. Tak jak to brzmiało w oryginale, no to to było nie do strawienia. Jak... Bo jeżeli chodzi o to, jak to brzmiało na tych śladach suchych, to tam jeszcze bez pogłaśniania, bez masteringu jeszcze jakoś to brzmiało ok, ale natomiast jak zaczynamy to wszystko ściskać, tą dynamikę, jak zaczynamy to wszystko pogłaśniać, to nagle po prostu te niedobre rzeczy za bardzo zaczęły wychodzić. Dlatego to wymagało po prostu takiej też etapowej kontroli. Leciutko, żeby nie przegiąć, żeby za bardzo nie zmodulować tego brzmienia, ale po prostu sukcesywnie starałem się wyciąć to, co jest niedobre w tych śladach. Tutaj też brakowało mi troszkę jaj, że tak to ujmę kolokwialnie, dodałem tutaj niskiej częstotliwości, znowu podbicie. Później korekta tutaj dosyć spora, te rezonujące częstotliwości.
No i wygładzenie troszkę góry. Później znowu dodanie agresywnej kompresji w opcji równoległej. Tu już nawet właściwie mm, puściłem to, ale widzicie, że to leciutko działa, tak więc właściwie obyłoby się nawet bez tego, szczerze mówiąc. No ale zostawmy, niech to już jest. I później znowu korekta. Tutaj leciutko tylko sto sześćdziesiąt herców ściąłem. Wygładziłem troszkę środek. Właśnie to jest, ten equalizer jest bardzo fajny, muzyczny. Te częstotliwości są nieprzypadkowo wybrane, one, każda z nich daje fajny efekt. Tak więc jeżeli brakuje Wam mm, fajnego dudnienia w na przykład instrumentach perkusyjnych, no to te sto sześćdziesiąt herców, jeżeli dodacie, to troszkę będzie mocniejszy w tym momencie efekt. Jeżeli za dużo jest tego dudnienia, uderzenia, no to wtedy można ściągnąć odpowiednio. Jeżeli coś brzmi za bardzo pudełkowo, no to te sześćset czterdzieści ściągamy leciutko i od razu jest lepiej. Jeżeli brakuje tego środka, no to w tym momencie odwrotna sytuacja. Jeżeli coś za słabo się przebija przez miks, za mało tej góry ze środkiem, no to tutaj te dwa i pół kiloherców jest twoim przyjacielem. No i tutaj te skrajne wartości, widzicie, że to możemy nawet w takich już niesłyszalnych wartościach podbijać tym filtrem, ale jak chcecie coś wybielić, coś jest za ciemne, no to tutaj akurat ten filtr na otwarcie w tych wysokich częstotliwościach daje naprawdę radę. No i te subowe częstotliwości, przyznam szczerze, że z tego bardzo rzadko korzystam, głównie to ewentualnie jak chcę obciąć jeszcze, to, to wykorzystuję, ale też możecie te braki uzupełniać, korzystając z tych delikatnych filtrów, które tutaj są wprowadzane. Sam koniec D S R to właściwie tylko tak dla kontroli, jeżeli by coś tam wyskakiwało. Tutaj akurat widzę, że poziom sygnałów jest w miarę taki, że, że ten akurat tutaj efekt nie wpływa dosyć mocno na, na ten miks. Później jeszcze mamy troszkę korekty, jeżeli chodzi o materiał audio. Środek jeszcze wyciągam do przodu, żeby bardziej się agresywnie to przebijało przez nasz utwór.
Nie mogę się z tobą już więcej spotykać.
No i na sam koniec już troszkę jeszcze rozszerzenia panoramy stereo. Tam, gdzie mogę to dodać, to delikatnie to dodaję. Tutaj także pamiętam o tym, żeby zachować tą monofoniczność poniżej stu pięćdziesięciu herców. W tym momencie po prostu największa energia się przenosi w tym niskim zakresie. Jeżeli by tam było za dużo efektów stereofonicznych, to ta energia gdzieś może nam się rozpłynąć. To też właściwie, szczerze mówiąc, robię z automatu, tak więc tutaj nie musielibyście tego wprowadzać, ale ja to już po prostu od razu klikam i jestem pewien, że po prostu tam mam wszystko wyczyszczone. Są takie po prostu już wyuczone przeze mnie rzeczy, które robię z automatu. No i później jeszcze też ta równoległa kompresja, saturacja z wykorzystaniem tego efektu U B K.
No i na sam koniec jeszcze troszkę pogłosu. Tutaj także wykorzystałem naszego rodzimego dewelopera P S P, bardzo krótki pogłos, żeby dodać troszkę tego efektu studyjnego. Tak to wygląda w opcji równoległej. No i zatem jeszcze pogłosem, żeby go skontrolować, żeby tam nie było za dużego dudnienia, wycinam niskie częstotliwości i wygładzam ten niski środek. Dlaczego bezpośrednio tego efektu nie wpuściłem? No bo jeżeli bym go wrzucił jako efekt typu insert bezpośrednio na ślad, jakbym zrobił to, co teraz zrobiłem tutaj na tej opcji równoległej, no to to oczywiście by wpłynęło także na ten suchy dźwięk, na te suche brzmienie, dlatego właśnie wykorzystuje się kanał A U X i procentowo wpuszcza tutaj te efekty. A dzięki temu, że ja mam ten efekt na kanale równoległym, tylko bezpośrednio wpływam tutaj w stu procentach na to, jak brzmi ten efekt. Czyli equalizerem, korektorem audio mogę wpłynąć tylko i wyłącznie na brzmienie efektu i usadowić dzięki temu ten pogłos jeszcze lepiej w naszym miksie.